Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Nie istnieje sposób na Jezusa, jakaś jedna skuteczna praktyka, by mieć zapewnione zdrowie. Dzisiejsza Ewangelia pokazuje Jezusa gotowego, otwartego na każdy możliwy sposób zbawczej ingerencji. Setnikowi wystarczy wypowiedziane na odległość Jezusowe słowo, by jego sługa został uzdrowiony. Teściową Piotra Jezus bierze za rękę i zaraz odzyskuje ona siły. Z kolei opętani zyskiwali uwolnienie, gdy tylko Jezus wypowiadał nad nimi egzorcyzmujące słowo. Nie ma sposobu, jednej techniki. Przyda się i pokora setnika, bezradność leżącej w gorączce teściowej, a także wsparcie bliskich, jak w przypadku opętanych. Jednak ostatecznym ratunkiem dla nas jest Jego miłość i podarowane zbawienie.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.